Cześć, siemano, z tej strony Igor z kanału Igor Brick. Dzisiaj pokażę Wam moje wszystkie dobre minifigurki z Lego Ninjago. Jeśli chcecie drugą część i to ze złymi minifigurkami, to zostawcie pod tym filmem trzy lajki, w... trzy lajki w górę oczywiście. No i już zaraz przechodzimy do odcinka. Jeszcze tylko szybko powiem, że yście zostawili subskrypcję z dzwoneczkiem, bo mnie to motywuje, a was to nic nie kosztuje. O, zrymowałem. No, no i my już przechodzimy do odcinka. Naszą pierwszą minifigurką będzie moja najstarsza z sezonów, bo miałem jeszcze przed tym inne minifigurki. I to jest właśnie Kai z reaktywacji. Chyba każdy kojarzy ten sezon. To był chyba trzeci, o ile się nie mylę. Tak? Trzeci? Chyba. Dobra, teraz mamy, może tak pójdziemy z Niją. O, z duchów właśnie Nia, kiedy powstała dopiero ninją wody. Nie ma dwóch twarzy. Chciałem ją zademonstrować z włosami, ale niestety zgubiłem włosy. Jaya, Kola i właśnie Nii. Dobra, dalej może pójdziemy. Niech będzie Jay Erjitsu. Tak się prezentuje. No miał on inną twarzyczkę, ale się mi zgubiła. A ten, ten tutaj napierśnik to on miał z innej minifigurki. Już dam spoiler, że też z Jaya. Yy, dobra. Dalej niech będzie Lloyd. Damy Lloyda, który ma inne rączki i trochę zniszczoną twarz. Nie ma dwóch twarzy. Dalej niech będzie może dajmy Senseja, mistrza Wu. O, laskę. Nie, nie daję z mieczami, więc nie dałem laski. Tak się prezentuje i on bez tego, bez jego tego, bez tego czegoś. No i z tego, bez tego kapelusza, no i tak, taką ma twarz. Ja już ją tylko złożę. Mi się na szczęście bardzo łatwo nagrywa, bo nagrywam to właśnie moją kochaną podstawką, bez której byłoby ciężko nagrywać. Dobra, dalej mamy Cola, bo jeszcze Cole się nie pojawił chyba z serii właśnie tego filmu, w którym się zmienił w... znowu w człowieka. Pokażę wam, bo on ma dwie twarze, dlatego pokażę. Taka jest jego pierwsza twarz, a tutaj jego taka zła twarz. Mm. O, dobra.
Już ją odkładam. W ogóle Kaj się przewalił. Dalej niech będzie... A no dobra, dam. To jest moja jedyna minifigurka z Władców Czasu. Innej nie mam. Znaczy dobre inne, bo złe mam. Yy, dalej mam też Kaja z właśnie z Jin, z tego sezonu Piratów. Nie ma dwóch twarzy. Tutaj mamy znowu Jaya, ale już takiego porządnego Jaya, też z Piratów, który ma dwie twarze. Już pokazuję, o, taką ma pierwszą twarz, a taką ma drugą, taką bardziej zdziwioną, przestraszoną, coś, coś w tym, coś w tym guście. Oczywiście jeszcze mam do tego tutaj Kaja, jeszcze mam właśnie Ostrze Czasu. Dobra, dam dalej, może niech będzie troszkę zniszczona ta minifigurka, bo ma inne rączki i nogi. No i wiadomo, to na nauki. No i dalej mamy Kaja, który też był z tego właśnie pobocznego, z tego filmu Świątyni Yanga, Noc Duchów. No i później znowu mamy, oczywiście ten napier-, te, ten przechowywacz jakby na miecze, to on jest z innej minifigurki, nie pamiętam do końca z jakiej, więc bo tamten wydałem koledze, się wymieniliśmy, więc dałem ten. No dalej niech będzie, coś mi w ogóle spadło, aha. Shuriken mi spadł. Dobra, no dalej mamy znowu Kaja, który już jest właśnie z treningów, są już tej nowszej serii. Ale tak, bo to z gazetki miałem. No i jeszcze miał tutaj taki treningowy ten yy, napierśnik. No a tutaj jeszcze ma ten hełm. Pokażę wam, jak się prezentuje. Tak się prezentuje. Mi się, mi się i tak podoba bardziej. Tak. O, dobra. No dalej może przejdźmy z Romanem, który wyleciał. Nie mam tej maseczki, mówię, też gdzieś mam, ale mi się bardziej tak podoba. Nie ma oczywiście dwóch twarzy. No, ma coś tam za tym na tej opasce. Dobra.
Dajcie chwilkę. O, dobra. Dalej mamy Cole'a. No i została nam poza Cole'em jedna minifigurka. Też właśnie z, du- z tego, z Dżinem, też właśnie z Dżinem Dakana, czyli z piratów. No i został nam Lloyd. Też chyba z tego filmu innego, z tego filmu wie, wie, każdy wie, o jakiego chodzi, ten, gdzie Cole się zamienił, Noc Duchów, o, dobra. To ja już wam dziękuję za to, za ten, za obejrzenie tego filmu. No i dajcie sub, suba z dzwonem, trzy lajki i kolejna część ze złych minifigurek. Cześć!